Trzymaj. Cześć, w tym odcinku pokażę Wam moje rzeczy z Violetty. Pierwsze rzeczy to będą moje książki. Taka, taka i taka. Następne rzeczy to projektantki Violetty, sekretnik, trzy gazety, obrazek z Violettą, piórnik, trzy notesiki, raz, dwa, trzy, pamiętnik, zaczepka z Violettą, naszyjnik albo przyczepka do telefonu, jak to woli. Następne rzeczy nie to dwie teczki, jeden, dwa. Następne dwie rzeczy to są dwie książki. Taka i taka. Test. Taki. Książka za kulisami. Podkładka pod biurko i kalendarz. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Jakbyście chcieli, żebym pokazała Wam moje rzeczy o czymś innym, to wpiszcie w komentarze. Pa!